Jak wytłumaczyć, że badania wpływu takich samych fal na takie same zwierzęta dały przeciwstawne wyniki? Zamieszanie to świadczy o tym, że gra toczy się o wysoką stawkę. Poddawane naciskom laboratoria toczą ostrą walkę. Te, które są finansowane przez operatorów, oskarża się o uległość. Pozostałe o nierzetelność. Danych jest coraz więcej, ale społeczeństwo domaga się ostatecznych rozstrzygnięć. Jaki wniosek płynie z licznych artykułów na ten temat? Na podstawie tej samej bazy danych wysnuwane są odmienne wnioski i naukowa prawda nam umyka. Dlatego warto zadać sobie pytanie, jakie wyniki zaalarmowałyby opinię publiczną?
If you have like 5,000 publications in peer-review based scientific journals, and if that's not enough, when is it?
Jeśli w czasopismach naukowych pisano o tym 5000 razy i to nie wystarcza, ile razy trzeba pisać?
Is it 5001 or 5002, or when is it enough?
5001 razy? 5002? Kiedy będzie dość? Kto o tym zadecyduje?
And who is going to decide that?
La base de connaissances que l'on a maintenant, si les donneurs d'alerte se donnaient la peine de l'éplucher, de vraiment approfondir, pourraient constater qu'il n'y a pas lieu à des alertes majeures en ce moment.
Gdyby panikarze zechcieli się zapoznać z całą uzyskaną wiedzą na ten temat, stwierdziliby, że na razie nie ma powodu do obaw.
There is a huge amount of experiments now showing that there is something.
Do tej pory bardzo wiele doświadczeń wykazało, że zagrożenie istnieje.
And I would say that the governments, the states, authorities, they really have a very, very strong obligation to listen to this.
Rządy i właściwe organizacje powinny wziąć to pod uwagę. W 2007 roku uwagę międzynarodowej opinii publicznej zwrócił niezależny raport Bioinitative, kompilacja najbardziej niepokojących wyników 1500 badań. Według tego raportu fale elektromagnetyczne zakłócają pracę mózgu, sen i gospodarkę hormonalną, co może powodować raka piersi. Zwiększają ryzyko chorób neurologicznych, nowotworów mózgu i ślinianek. Powodują zakłócenia pracy serca, perturbację systemu immunologicznego, a nawet spadek płodności. Raport podpisało kilkunastu badaczy. Postanowili z własnej inicjatywy zwrócić uwagę władz i mediów na zagrożenie, które uznali za znaczące.
Les médias se sont récemment fait l'écho des inquiétudes.
Media są zaniepokojone.
And I think it's not surprising that the public is confused and doesn't really know what to think.
Nic dziwnego, że opinia publiczna jest poruszona i nie wie, co o tym myśleć.
Les bruits les plus divers circulent en effet.
Krążą rozmaite plotki. Czy macie pewność, że coś nam zagraża?
Le risque avéré n'est pas prouvé aujourd'hui.
Zagrożenie nie zostało potwierdzone. Wobec niesprecyzowanego zagrożenia rządy stosują modną zasadę ostrożności.
We really need to ensure that the precautionary approach is taken.
Musimy się upewnić, że podjęto rozważne działania.
We also need proper research centres to be set up to ensure that the real effects of this kind of non-ionizing radiation are actually properly examined by independent assessors.
Potrzebujemy raportów, które potwierdziłyby, że badania nad szkodliwością fal są prowadzone przez niezależnych ekspertów. Ta zasada ujawnia przede wszystkim jedno. Badania szkodliwości nowinek technicznych nigdy za nimi nie nadążają. Skoro badacze, którzy starają się dociec, jak komórki reagują na fale, muszą się śpieszyć, to jak mają zachować obiektywizm i dystans? Po odkryciu, w jaki sposób rośliny reagują na promieniowanie z telefonów komórkowych, Alain Vion rozszerzył badania na komórki ludzkie.
On a choisi comme type cellulaire des cellules qui assurent l'interface avec l'environnement, toujours pour garder cette idée de cellules placées à l'interface.
Są to komórki, które mają styczność z otoczeniem i reagują na jego zmiany. Do badania wpływu fal na żywy organizm Alain Vion wybrał komórki skóry. Pierwszy etap doświadczenia polega na sprawdzeniu, czy pod wpływem fal komórki uruchamiają mechanizm adaptacji do promieniowania. Bo komórki, z których jesteśmy zbudowani, bezustannie dostosowują się do otoczenia. W tym celu produkują białka, które są jakby robotnikami. Kiedy na przykład temperatura wokół komórki jest zbyt wysoka, specjalny gen wytwarza białko, które ułatwia przeżycie w wyższej temperaturze. Vion poszukuje śladów produkcji takiego białka w komórkach wystawionych na działanie mikrofal. Czy ludzkie komórki reagują na fale emitowane przez telefony komórkowe?
Alors, on vient d'avoir les premiers résultats.
Mamy pierwsze wyniki.
Donc, la réponse est oui,
Odpowiedź brzmi tak. Ale parametry są inne niż w przypadku roślin.
mais avec des caractéristiques qui sont quand même différentes de celles des plantes. Hein. En particulier, la réponse est plus lente à s'établir.
Dłużej trzeba czekać na reakcję, mniej więcej 2-3 razy dłużej.
On est à peu près un facteur 2 à 3 fois plus lent.
Komórki reagują dopiero na godzinną ekspozycję. Wyniki świadczą o tym, że komórki ludzkie reagują na promieniowanie podobne do naturalnego.
Le fait qu'on observe une réponse, pour moi, ça veut simplement dire que le rayonnement est perçu.
Obserwowana reakcja świadczy tylko o tym, że promieniowanie jest odbierane.
Maintenant, il faut apprécier la diversité de ces réponses.
Teraz trzeba oszacować różnorodność reakcji.
Donc c'est la raison pour laquelle on a engagé la construction d'une biopuce.
Dlatego rozpoczęliśmy pracę z mikromacierzami. Mikromacierz lub chip DNA daje nadzieję na zrozumienie skutków owej wrażliwości. Analizując ekstrakty z komórek na chipach DNA z ludzkimi genami, Wion zidentyfikuje wszystkie reakcje, które mogą zostać uruchomione przez ludzkie komórki.
On va pouvoir déterminer quels sont les gènes qui sont réprimés et quels sont les gènes, au contraire, dont l'activité est augmentée par l'exposition.
Będziemy mogli ustalić, które geny są hamowane, a które aktywowane przez naświetlanie.
Cette information, elle peut être reprise par d'autres équipes dont le métier est de faire des risques sanitaires, de dire tiens, oui, on n'avait pas pensé à regarder cette voie métabolique.
Ta informacja może być wykorzystana przez innych badaczy, którzy oceniają zagrożenie dla zdrowia. Mogą powiedzieć, nie wzięliśmy pod uwagę metabolizmu, przyjrzyjmy mu się, może wyciągniemy jakieś wnioski.
Est-ce que si on regarde cette voie métabolique, on peut tirer des conclusions ou pas d'ailleurs, hein.
W ślad za tym inni naukowcy skupili się na konkretnych mechanizmach komórkowych i badają ich skutki. Tak było w przypadku ważnego doświadczenia opisanego w 2007 roku przez Roniego Segera.
The first question was, can we detect a response by no thermal effect, very low energy radiation for short time?
Ciekawiło nas, czy można wykryć reakcję poniżej progu termicznego wywołaną przez krótkie napromieniowanie o bardzo słabej mocy.
And the answer is yes.
Okazało się, że tak.
Then we asked ourselves the next question.
Więc zadaliśmy sobie kolejne pytanie.
What is the mechanism?
Jaki mechanizm pozwala komórce odebrać to słabe promieniowanie i przekazać je do swojego wnętrza?
How the cell sends this low energy radiation and transmits it into the cell? The DNA is actually the commander of the cell.
DNA jest szefem komórki, to on jej mówi, co i jak trzeba zrobić.
It tells the other part what to do and how to do them.
Roni Seger jest biologiem w Instytucie Nauki Weizmana w Tel Awiwie i specjalistą od wewnątrzkomórkowej transmisji sygnałów.
There are a large number of different receptors.
Jest cała gama różnych receptorów. Celem tych badań jest zrozumienie, jak genetyczne serce komórki, czyli DNA, jest informowane o tym, co się dzieje na zewnątrz, żeby móc uruchomić produkcję właściwego białka.
There are several different communication lines, actually like telephone lines.
Jest kilka szlaków transmisji, trochę jak w sieci telefonicznej.
They take the signal from the membrane and bring it to the nucleus, and then the DNA can start operating and tell the cell what to do.
Odbierają sygnał z błony komórkowej i przenoszą do jądra. Potem DNA może zacząć działać i powiedzieć komórce, co ma robić. Produkcja białek zaczyna się od DNA. Żeby się przystosować do otoczenia, komórka musi poinformować DNA o potrzebnych jej białkach. Na tym polega rola szlaków transmisji, które przesyłają informacje od błony komórkowej do jądra, w którym znajduje się DNA.
We decided to apply a very low energy radiation, much below the energy that is emitted by a normal cellular phone, and for a very short time, 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, and See if we can see any changes in the communication lines.
Przez 5, 10, 15 minut napromieniowywaliśmy komórkę falami znacznie słabszymi od tych emitowanych przez telefony komórkowe, żeby obserwować zmiany w szlakach transmisji. Seger odkrył, że w napromieniowanej komórce jeden ze szlaków transmisji wyraźnie się ożywia.
We identify this pathway, we call it cascade, because it's one activating the other, activating the other, you know.
Szlak ten nazwaliśmy kaskadą, bo następująca w nim reakcja jest łańcuchowa.
This is like a domino, very close to the membrane, and save our soul.
Odkrycie tego skomplikowanego procesu było dużym osiągnięciem.
Other people call it it's a funny name. Save our soul. This one, phosphate in one, activating the other, activating the other, by transcription factors.
Geny są aktywowane czynnikami transkrypcyjnymi.
Okay, is that clear?
Czy to jasne? Odkrycie Segera zainteresowało nie tylko naukowców, bo szlak transmisji ma również związek z rozwojem komórki. Jego nadaktywność może powodować namnażanie się komórek, co jest jednym z mechanizmów powstawania nowotworów.
There is a chance that the radiation that we found under some condition, again, I don't want to alarm everyone just for the low energy radiation, but there are chances that with high enough energy, this will be somehow support production of cancer.
Nie chcę przestrzegać przed tego typu słabym promieniowaniem, ale w pewnych specyficznych warunkach może on sprzyjać rozwojowi nowotworu. Nie wywołuje go, ale sprzyja jego rozwojowi.
Not cause it by itself, but support it.
Abstrahując od zagrożeń dla życia ludzi, najważniejsze pozostaje określenie oddziaływania fal na organizm, zamiany energii fizycznej fal telefonów komórkowych w procesy biologiczne.
Le monde vivant, on peut le définir finalement comme une entité séparée du monde extérieur par une membrane semi-perméable.
Żywy organizm można zdefiniować jako istotę oddzieloną od świata zewnętrznego przez półprzepuszczalną błonę.
On peut le réduire à ça, le vivant, finalement.
To najprostsza definicja.
Bon ben, on voit que le rôle primordial joué par cette membrane.
Obrazuje to zasadnicze znaczenie tej błony. Jest fascynująca.
Cette membrane, elle est fascinante.
Tajemnica tkwi zatem w owej półprzepuszczalnej błonie oddzielającej wrogi świat zewnętrzny od komórkowego ładu.
Where is the interface between the physical response, the radiation, and the biological response, namely the enzyme?
Gdzie dochodzi do styku fizyki pod postacią fali z biologią, czyli białkiem? W błonie komórki powinno się znajdować białko zdolne odbierać fale. Marino i jego ekipa usiłują je zidentyfikować, badając sumika szklistego, rybę niezwykle wrażliwą na wszelkie zmiany pola elektromagnetycznego Ziemi.
Za pomocą prądu o bardzo niskim napięciu Marino stara się zlokalizować wyspecjalizowane komórki ryby.
On one surface of that cell, we can find the specialized protein that detects these very, very weak fields.
W błonie tej komórki znajduje się specjalne białko, które reaguje na nieskończenie słabe pola. Spodziewamy się znaleźć to samo białko w ludzkim mózgu.
We expect to find the same protein when we begin looking for it in the human cerebellum.
It's very important because if you identify it, then you'll be able to finally come with solution to some of the problems that may occur by radiation.
Jeśli je wyodrębnimy, może uda się rozwiązać problemy spowodowane przez fale. Seger przypuszcza, że chodzi o dehydrogenazę NADH. Uważa, że repartycja ładunków elektrycznych tego białka może być modyfikowana przez bardzo słabe pola mikrofal i wyzwalać reakcję łańcuchową. Na razie wszystkie te badania nie dają spójnej odpowiedzi. Ale badacze, każdy w swojej dziedzinie, gromadzą wiedzę, która wkrótce może podać w wątpliwość tezę o nieszkodliwości telefonów komórkowych.
The cell studies, they can give us information about mechanisms for cancer.
Badania na komórkach mogą pomóc rozwikłać tajemnicę powstawania nowotworów.
But epidemiology is said to be the most important part to look into the risk for human health, because we are doing with human beings and not with animals in laboratories or cell studies.
Jeśli interesuje nas zagrożenie zdrowia, to zasadnicze znaczenie mają badania epidemiologiczne, bo dotyczą ludzi, a nie zwierząt lub komórek w laboratoriach. Lennart Hardell prowadzi w Örebro w Szwecji badania mające na celu ustalenie źródeł zachorowań jego pacjentów na raka. W tym celu obserwuje ludzi w ich naturalnym